Moi drodzy, przeżywamy dzisiaj uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego. To tą uroczystością zakończamy obchody misterium męki, misterium paschalnego Chrystusa, czyli tej tajemnicy związanej ze zbawi- zbawczym dziełem Jezusa Chrystusa. Rozpoczęliśmy w Wielki Czwartek, kiedy to wspominaliśmy ostatnią wieczerzę Jezusa w Ogrodzie Oliwnym, później właśnie ten moment męki i śmierci, niedziela zmartwychwstania i ostatecznie dziś po czterdziestu dniach, no z groszem akurat w polskim przypadku, bo równe czterdzieści dni minęło w czwartek, obchodzimy uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego, kończącą cały ten czas, całe to dzieło misterium paschalnego, czyli zbawczego misterium Chrystusa. Jezus bierze uczniów na górę i podczas tego ostatniego ich spotkania mówi im o tym, że mają być świadkami. Świadkami tego, co się wydarzyło. Tyle, że świadectwo Kościoła to nie tylko przekazywanie historii o Jezusie. To głoszenie samego Chrystusa. To, to jest zadanie naszego świadectwa. Każdy z nas, doświadczając wiary w Boga, doświadczając tej przemieniającej mocy, ma za zadanie iść i świadczyć o tym, który nas zbawił. I choć oczywiście mamy niekiedy wątpliwości, bo gdzieś może zewnętrznie jesteśmy petardowani różnymi, różnymi naganami czy różnego rodzaju atakami, trudno nam jest niejednokrotnie przyznać się chociażby do tego, że przychodzimy tutaj w niedzielę do Kościoła. I trudno nam jest niejednokrotnie przyznać się do Chrystusa, to Jezus daje nam dwa gwaranty tego, co będzie się działo, jeśli zaczniemy, jeśli od, odważymy się dawać świadectwo o Jezusie Chrystusie, dawać świadectwo o Jego misterium zbawienia. I mówi: wy zaś pozostańcie w mieście, aż będziecie przyobleczeni moc z wysoka. I to jest pierwsza rzecz, którą Chrystus zapowiada każdemu uczniowi, który daje świadectwo o wierze.
To jest moc z wysoka. Za tydzień będziemy przeżywać uroczystość zesłania Ducha Świętego i to właśnie o tej mocy mówi Chrystus. O mocy, która pochodzi od Ducha, że nie pozostawia nas w tym dawaniu świadectwa samemu, że jest nieustannie przez Ducha obecny w naszym życiu, że jest nieustannie dawcą łaski. I druga rzecz to ostatni gest Jezusa. Jezus przed wniebowstąpieniem błogosławi, podnosząc rękę. Błogosławieństwo, które jest z jednej strony aprobatą tego świadectwa, tego prawdziwego i żywego świadectwa związanego z naszą wiarą, ale z drugiej strony jest także posłaniem. Zobaczmy, kiedy wychodzimy z mszy świętej, zostajemy błogosławieni przez kapłana po to, aby być posłanymi. To błogosławieństwo odbywa się w czasie mszy świętej tylko raz, na zakończenie tego liturgicznego spotkania. Po to, aby być posłanym, by dawać świadectwo. I dziś musimy albo powinniśmy być tymi, którzy zaświadczą o Chrystusie, którzy kiedy wyjdą z tej świątyni, będą w mocy Ducha, przyobleczeni tą mocą, dzięki Bożemu błogosławieństwu szli i głosili tą radość związaną ze zmartwychwstaniem i ze zbawieniem. Uczniowie wrócili do Jeruzalem i wielbili i błogosławili Boga. Wydaje się, że może byli zbyt naiwni, może nie widzieli tego, co będzie się przed nim za chwilę działo z nimi, że wielu z nich poniesie męczeńską śmierć za tą wiarę. Ale z drugiej strony nie wycofywali się, bo świadectwo jest pewnego rodzaju męczeństwem, jest pewnego rodzaju wystawieniem się na próbę, jest wystawieniem się na ludzką opinię, na dezaprobatę, niejednokrotnie na wyśmianie, ale po to właśnie, aby móc osiągnąć ten cel, do którego zaprasza nas Pan Bóg. Kto zna cel swojego życia, nie zraża się drogą. Dlatego jeśli znamy cel, jeśli już poznaliśmy cel naszego życia, którym jest zbawienie, nie zrażajmy się dawaniem świadectwa.